Dzień dobry, Magdalena Bajsarowicz, prawnik, psycholog sądowy. Przygotowałam dzisiaj dla Ciebie film o jednej ze strategii narcyza, którą stosuję w procesie sądowym. Jesteśmy w serii filmów o zachowaniach narcyza właśnie w procesach sądowych, dlatego dzisiaj chciałabym pokazać Ci, jak narcyz się zachowuje, ale myślę, że to, co dla Ciebie o wiele ważniejsze, jak sobie poradzić z jego zachowaniem i jak poradzić sobie z jego manipulacją. Zapraszam do oglądania tego odcinka. Oczywiście na początek chciałabym poinformować Cię albo przypomnieć Ci, że proces z narcyzem jest zupełnie innym procesem niż sytuacja w postępowaniu sądowe, w której po drugiej stronie nie ma osoby, która ma zaburzenie osobowości, która jest osobą toksyczną, która jest osobą manipulacyjną. W związku z tym, że te procesy są tak różne, to przede wszystkim dla Twojego bezpieczeństwa, dlatego że narcyz absolutnie potrafi manipulować postępowaniem sądowym i wykorzystywać strategie, które dotychczas stosował tylko na Tobie, również wykorzystywać je wobec innych osób, które biorą udział w postępowaniu sądowym. Dlatego bardzo ważne jest, żebyś była przygotowana, żebyś wiedział, jak narcyz się zachowuje. I niestety też, nad czym bardzo ubolewam, chciałam powiedzieć Ci, że to, o czym mówię, jest wynikiem pracy z klientami, z osobami, które kończyły związek z osobą toksyczną, albo które były w procesie, albo nadal są też z osobą toksyczną w procesie, dlatego że to, o czym mówię, to jest przede wszystkim praktyka, ale również poparta moim wykształceniem prawniczym i psychologicznym. Na co dzień pracuję jako prawnik i psycholog sądowy. Jedną ze strategii często stosowanych przez narcyza to jest projekcja. Projekcja polega na tym, że narcyz tobie przypisuje swoje zachowania. Więc jeśli narcyz na przykład izoluje dzieci, jeśli narcyz manipuluje otoczeniem, jeśli narcyz sprzeniewierza majątek, zachowuje się źle wobec dzieci, jest wobec nich agresywny, wobec ciebie jest agresywny, stosuje różne zachowania, które powodują, że boisz się, że martwisz się, że jest ci źle w domu albo twoim dzieciom jest źle w domu, to z wysokim prawdopodobieństwem narcyz w trakcie procesu będzie przepisywał te zachowania tobie.
Dlatego jeśli teraz wydaje Ci się to absurdalne, albo już zaczynasz tego doświadczać, to zwróć uwagę, że można temu zapobiec. I mam dla Ciebie w dzisiejszym filmie, oprócz właśnie informacji teoretycznych, mam dla Ciebie dwa ćwiczenia, bo przede wszystkim proces sądowy będzie opierać się na pismach procesowych. I w związku z tym, że jedną ze strategii manipulacji, o której mówiłam w poprzednim filmie, jest strategia manipulacji oparta na emocjach, to wiedząc o tym, możesz przygotować również pisma procesowe, żeby nie dopuścić do tego, żeby ten proces opierał się tak naprawdę na tym, jak będzie postępował narcyz. Więc wiedząc, że narcyz zarzuca Tobie pewne zachowania, które tak naprawdę on sam ma, to możesz przygotować wcześniej pismo procesowe na ten temat. I jak się do tego przygotować? Pierwsze ćwiczenie jest takie, żebyś wypisała, żebyś wypisał zachowania, które są niedobre, zachowania nieprawidłowe, które ma narcyz. Czyli wypisz, możesz je podzielić na kategorie. Pierwszą kategorią jest to, jak narcyz zachowuje się wobec dzieci. Jakie masz zarzuty do narcyza wobec, w kontekście opieki nad dziećmi. Drugą kategorią możesz wypisać, jak narcyz zachowuje się wobec ciebie, jakie stosuje strategie, jakie ma zachowania. Trzecią kategorią jest wypisanie, jak narcyz zachowuje się wobec majątku. Bo to są zawsze takie najczęściej spotykane w pismach procesowych obszary, które dotykają zachowania narcyza i które obrazują, w jaki sposób żyjesz, w jakim związku funkcjonowałaś, funkcjonowałeś. Wypisując te zachowania, dajesz szansę sobie na to, żeby faktycznie do procesu się przygotować, żeby Twoje działanie nie było oparte na Twojej intuicji, która zresztą jest bardzo cenna, żeby Twoje działanie nie było oparte na chaosie, tylko żeby było jasno sprecyzowane. A żeby Twoje działanie było jasno sprecyzowane, to warto wykonać trud i przypomnieć sobie właśnie zachowania narcyza, o których Ci teraz powiedziałam, o tych kategoriach. Przygotuj się do tego porządnie, dlatego że im więcej przykładów, im więcej argumentów, im więcej sytuacji wypiszesz, które pokazują zachowanie narcyza, tym będziesz mieć więcej materiału, nad którym będziemy jeszcze zaraz pracować.
Jeśli już masz przygotowaną listę, to teraz obronić się przed strategią projekcji narcyza w procesie możesz w ten sposób, żeby pokazać, jak Ty zachowujesz się przeciwnie wobec zachowań narcyza. Jeśli narcyz zachowuje się niebezpiecznie wobec dzieci, to przygotuj sobie kontrargumenty, jak to Ty zachowujesz bezpieczeństwo podczas opieki nad dziećmi. Jeśli narcyz nie dba o zdrowie dzieci, to przygotuj, jakie masz argumenty i jakie masz przykłady, żeby pokazać, jak to Ty dbasz o dzieci. Czyli nie pokazujemy, nie skupiamy się w tym ćwiczeniu na tym, żeby pokazać, jak narcyz się nie zachowuje prawidłowo, tylko w tym ćwiczeniu skupiamy się na tym, żebyś to Ty mogła, żebyś to Ty mógł pokazać, jak Ty wypełniasz swoje obowiązki, jakie są Twoje zachowania i jakim jesteś człowiekiem. Nie chodzi o to, żeby w pismach procesowych nie pisać o tym, czy nie sygnalizować tego, w jaki sposób zachowuje się narcyz, bo to jest bardzo ważne, żeby pokazywać jego prawdziwy obraz, ale też ważne jest to, żeby nie zapominać o swoich atutach. Wychodząc ze związku z narcyzem, jest się bardzo wiele osób, z którymi ja pracowałam, jest się po prostu takim wyrzutem emocjonalnie. Nie ma się motywacji, nie ma się siły, bardzo często nie wierzy się we własne możliwości, więc to też przekłada się na budowanie strategii procesowej. Bardzo często po prostu zapomina się o swoich atutach, a bardzo dobrze pokazywać swoje atuty i swoje zachowania, pokazując to oczywiście poparte, jak faktycznie się zachowujesz, ale też w kontekście tego, czego nie wykonuje narcyz. Druga część ćwiczenia to z kolei zidentyfikowanie tego, co zarzuca Tobie narcyz. Czyli przygotuj sobie kartkę i wypisz, jakie zarzuty do Twojej osoby, do Twojego rodzicielstwa, do Twojej pracy, do Twojego zajmowania się domem ma narcyz. Te wszystkie zachowania, które narcyz w kłótniach, w wiadomości S M, wiadomościach es em esowych, w korespondencji mailowej czy telefonicznej Tobie zarzuca jako człowiekowi. To jest ważne, dlatego żeby zidentyfikować, jak narcyz będzie prowadził strategię procesową. Kiedy już masz zestawione te zarzuty, to z czystej ciekawości porównaj je, czy te zarzuty, które narcyz kieruje wobec Ciebie, nie pokrywają się z tym, co Ty zarzucasz narcyzowi. Czy to nie jest tak, że to, co narcyz mówi do Ciebie, tak naprawdę to są ża-, zarzuty i to są zachowania narcyza.
Teraz, wiedząc, jakie zarzuty kieruje do Ciebie narcyz, przygotuj kontrargumenty, czyli jak możesz pokazać, że to, co mówi narcyz, jest nieprawdą. Jak możesz to opisać, udowodnić w sądzie. I co jest ważne, im wcześniej zrobisz to ćwiczenie, im wcześniej zidentyfikujesz, jakie zarzuty wobec Ciebie ma narcyz, tym po pierwsze będziesz mogła, będziesz mógł zgromadzić więcej kontrargumentów, a po drugie, to Ty będziesz mogła, będziesz mógł zbudować swój prawdziwy obraz w procesie. Co jest jeszcze ważne w budowaniu strategii procesowej z narcyzem, że zdecydowanie lepiej jest, jak to Ty najpierw zaczniesz mówić o swoich atutach i przedstawiać się w pozytywnym świetle i pokazując to, co dokonujesz na rzecz dzieci, na rzecz domu, niż wtedy, kiedy będziesz odpowiadać na zarzuty narcyza. Podczas jednej z konsultacji osoby, która wychodziła ze związku z narcyzem, usłyszałam coś, co jest bardzo zagrażające dla całego procesu i nawet dla bezpieczeństwa osoby, która jest w procesie z narcyzem. Był to taki przykład, że jeśli narcyz zarzuca Ci, że źle zajmujesz się dziećmi, to z punktu widzenia procesu narcyz powinien to udowodnić. Natomiast jeśli mamy do czynienia z narcyzem w procesie, to zdecydowanie bezpieczniej jest nie czekać, aż narcyz udowodni Ci, że faktycznie się źle opiekujesz dziećmi, tylko bezpieczniej jest jednak wziąć kierunek i zyskać kontrolę nad postępowaniem i wskazać bez tak naprawdę wywołania tych argumentów narcyza już wcześniej, czyli pokazać, jakim jesteś rodzicem i pokazać swoje atuty. Stąd właśnie te dwa ćwiczenia, które mają uzmysłowić Ci i pozwolić dać przestrzeń na to, żebyś zastanowiła się, żebyś zastanowił się, na co zwrócić uwagę podczas prowadzenia procesu z narcyzem. Jest to jedno z ćwiczeń, które znajduje się w mojej książce, w książce, w której zebrałam historię klientów, którzy rozstali się z narcyzem, którzy prowadzili z nim procesy. I też w książce, w której zebrałam wiedzę prawną i psychologiczną, która ma pomóc przygotować się na proces z narcyzem, ale też ma pomóc przygotować się na to, żeby wyjść cało i bezpiecznie z tego procesu. Bo jeśli teraz myślisz, że coś jest nieprawdopodobne, że nie wydarzy się dlatego, że jest to absolutnie niedorzeczne, to niestety w procesach z narcyzem nawet najbardziej nieprawdopodobne i najbardziej tragiczne scenariusze mogą zaistnieć. Dlatego Przygotowuję tą serię tych filmów, żeby uwrażliwić Cię i pokazać Ci, jak możesz ochronić siebie i dzieci. Do zobaczenia w następnym odcinku. Jeśli uważasz, że ten kanał jest dla Ciebie, a treści przydatne, zasubskrybuj go. Chcę stworzyć miejsce, gdzie będziemy się wspierać. Moim celem jest, żeby każda osoba rozwodząca się otrzymała wsparcie emocjonalne i psychologiczne, miała dostęp do rzetelnej wiedzy prawniczej oraz możliwość jak najlepszej reprezentacji swoich spraw.